Siemanko widzowie, dziś wam pokażę, jak zrobić farmę bambusa, ale przed tym bardzo was proszę, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. No i możemy zacząć. Temki są takie potrzebne. Sobie bierzecie ze skrzynki jeszcze. I pierwszy krok jest taki, że robicie sobie trzy takie klocki. Oczywiście bloki mogą być obojętne. Później stawiacie znowu tu, kładziecie piasek 8 do przodu, tu i tu, nie licząc tych klocków. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cyk, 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 cyk. Jak macie, walicie tu klocek, walicie wodę i czekacie, aż to wam się rozleje. Jak wam się rozlało, wtedy robicie tak, tak. O Jezu. Lejek. Dajecie. Dajecie lejek sobie. Możecie nawet sprawdzić, czy jest podłączony. Jest. Jak jest podłączony, to co ja możecie znowu zabudować. No i teraz już przechodzimy do ważniejszej części. Robimy znowu tak, do piasku. Cyk, cyk. Dobra, walić to. Zabudowujemy. No i możemy już sobie posadzić. Sadzimy sobie. Pyk. I teraz tak. Ważne jest to, żeby tu lepki jest. Kurczę. No to jednak nie możemy. No tak. Kto by tego nie wiedział? Ja. Dobra. Cyk, cyk. O, dobra, easy już jest. Pyk. Macie tak. Teraz dajecie detektory. Pyk, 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 pyk. Dajecie tak z dwóch stron. Tu dajecie tak. I wykładacie redstone. A tak w ogóle jak chcecie, żebym zrobił odcinek z shaderów, to możecie pisać w komentarzach. Dobra. No i jak macie takie coś, wtedy robicie tak, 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 tak.
Cyk. Cyk, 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 cyk. O. No i patrzcie. Cyk. To się niszczy. Wtedy bambus spada do skrzynki i tyle. W godzinę jesteście zrobić, no tak na oko, gdzieś stack tego. Wystarczy sobie, jak idziecie do szkoły po wakacjach na przykład, zostawiacie sobie komputer na awku. No i to wam się robi. Wchodzicie, patrzycie, skrzynka, na przykład załóżmy 7-6 staków zapełnione, nie? To sobie robicie enchanting, czy tam co chcecie, no i macie. Oczywiście jak chcecie, żeby ta farma była bardziej wydajna, no to sobie robicie takich kilka i wtedy macie na przykład już tak w godzinę macie takie, na przykład jak zrobicie takie 3, to w godzinę macie już takie 3 staki, nie? Więc bardzo się opłaca. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapeczkę. Mnie to bardzo motywuje, a was to nic nie kosztuje. No i z mojej strony to tyle. No i pa!